Arkusz maturalny z poziomu podstawowego, zadania z matematyki. Arkusz przygotowany przez portal zadania info. Tak jak tutaj mamy zaznaczone, też materiały są pobrane z tego serwisu, który przygotowuje ileś co roku, ileś arkuszy z takich próbnych z matury. I one są tam z poprzednich lat również do ściągnięcia z tej strony. W tej chwili będę liczył zadania 1 i 5, 1 do 5. Pozostałe zadania będzie utworzona z tych wszystkich zadań playlista. Link do playlisty znajduje się w komentarzu pod zadaniem, pod tym filmem, jak również link do innych zadań zrobionych, do innych arkuszy z matury. Jest też link do plików Excelu, gdzie są zadania z podręcznika Nowej Ery, jak również z matur nie tylko z zadań info, ale też z poprzednich lat, czy na przykład z Nowej Ery, czy matura próbna zrobiona przez CKE. Jeżeli komuś te sposoby rozwiązania się przydadzą, oczywiście może skorzystać. Fajnie by było też, jeżeli ktoś by tutaj <clears throat> polubił te filmy, czy napisał jakiś komentarz, zawsze to będzie mile widziane, no i będzie służyło też do rozpowszechniania kanału. Zadanie pierwsze. Wszystkich liczb całkowitych spełniających nierówność jest. To zadanie tutaj zrobię na trzy sposoby. Pierwszy sposób, będę korzystał z tego, co mamy do dyspozycji w tablicach maturalnych. I to jest tutaj to z tego zapisu. X jest, bezwzględna wartość jest mniejsza od 153, czyli będę korzystał tutaj z tego, przy czym mamy nie mniejsze lub równe, tylko mniejsze, czyli tutaj jest mniejsze, tutaj też jest mniejsze i tutaj też jest mniejsze. X odjąć A, to znaczy, że to A to u mnie jest minus 53 i R to jest 153. No i podstawiam do tej nierówności. A, czyli minus 53, odjąć R, czyli odjąć 153, jest mniejsze od X i jest mniejsze od A, czyli minus 53 plus R, czyli plus 153. Czyli tu mam minus 206 jest mniejsze x i jest mniejsze od od 100. No i mam policzyć, ile jest tych liczb całkowitych spełniających nierówność. Najłatwiej będzie podzielić sobie to na liczby ujemne 0 i liczby dodatnie. Czyli tak, ujemnych mam, to są liczby od minus 206, większe od minus 206, czyli 206 nie, 205, 204, 203 i tak dalej, czyli tych liczb mam 205, mam 0, które jest jedno i mniejsze od 100 dodatnie, to znaczy, że tych dodatnich mam 99. 99 i 1 to jest 100 i 205 to jest 305, czyli mam odpowiedź A. Drugi sposób, no to jest, jeżeli ktoś potrafi rozwiązywać nierówności z bezwzględną wartością, to jest tak. Pierwsza nierówność jest przypisana dokładnie tak, jak jest, czyli x plus 53 jest mniejsze od 153 i druga możliwość to jest x plus 53, zmienia się znak nierówności i zmienia się znak przy liczbie 153, czyli x jest mniejsze od 100 i x jest większy od minus 206, czyli x należy do przedziału od minus 206 do 100. No i ta sama zasada liczenia, czyli policzę sobie ujemne, policzę sobie dodatnie, policzę 0, czyli mamy 305 liczb. No i trzeci sposób to jest metoda graficzna, czyli zaznaczenie tego na osi liczbowej. Minus 53 to jest to miejsce zerowe tej bezwzględnej wartości, czyli dla jakiego x to się zeruje i to zaznaczam minus 53. I ta liczba 153 oznacza przesunięcie na osi, odległość o 153 w prawo, czyli muszę do minus 53 dodać 153, to jest 100. I o 153 w lewo, czyli muszę odjąć od 53 153, to jest minus 206. No i teraz jeżeli miałbym znak większy, to wtedy te linie się rozchodzą, ale ponieważ mam znak mniejszy, to znaczy, że te linie się łączą. No i gdybym miał mniejsze lub równe, to bym jeszcze te punkty zamalował, byłby przedział domknięty. Tak mam przedział otwarty od minus 206 do 100. No czyli ta sama odpowiedź, mamy 305 liczb.
Zadanie drugie. Procenty. W klasie jest o 15% więcej chłopców niż dziewcząt, czyli przez x oznaczam liczbę dziewcząt. No to chłopaków jest o 15% więcej, czyli 115% x, inaczej 1,15x, to jest liczba chłopców. Tutaj, gdyby ktoś przyjął sobie na przykład liczbę dziewczyn jako 100, to wychodzi to samo. Tutaj jak mamy procenty, to możemy przyjąć x, możemy przyjąć 100 i tak za chwilę ten x się, jak będzie widać, skraca. Jaką część wszystkich uczniów stanowią chłopcy? No, czyli chłopców mam 1,15x, a wszystkich uczniów, to znaczy dziewczyn i chłopaków, to jest x plus 1,15x, czyli 2,15x. 2,15x. No x się skracają. Jeszcze to jak pomnożę przez 100, to mam 115 przez 215. To mogę skrócić przez 5, czyli 23 i 215 przez 5 to jest 43. D. Zadanie trzecie. Logarytmy. Odejmowanie logarytmów, czyli tutaj znowu z tablic maturalnych będzie mi potrzebny ten wzór na odejmowanie, czyli jeżeli odejmuję logarytmy przy tej samej podstawie, to mam logarytm z dzielenia, czyli logarytm ilorazu. 3 162 odjąć logarytm 3 z 2, to jest logarytm przy podstawie 3 z 162 przez 2, czyli logarytm przy podstawie 3 z 81. Definicja logarytmu. Logarytm przy podstawie a z b jest równy c, czyli ja mam tutaj to ab, to jest moje 3,81 i c to jest potęga, do jakiej należy podnieść a, czyli do jakiej potęgi mam podnieść trójkę, żeby mi wyszło 81. 3 do potęgi czwartej jest 81, to znaczy, że ten logarytm jest równy 4, a to oznacza odpowiedź C.
Zadanie czwarte. Potęgi i pierwiastki. 3 pierwiastki z 63 odjąć pierwiastek z 28. No jeżeli te pierwiastki są różne, to na pewno ich nie mogę odejmować. Tutaj teraz trzeba wyłączyć coś przed pierwiastek. Jedną z metod jest rozkład na czynniki pierwsze, czyli mam 63 przez 3 to jest 21, przez 3 to jest 7 i przez 7 to jest 1. No i jeżeli mam trójkę podwójną, to teraz tą trójkę mogę zapisać przed pierwiastkiem, czyli 3 razy 3 i zostaje mi siódemka pod pierwiastkiem. I podobnie 28 to jest przez 2 14, przez 2 7 i przez 7 1. Mam tutaj podwójną 2 razy 2 napisane, czyli mogę tą dwójkę zapisać przed pierwiastkiem i zostaje mi pierwiastek z 7. Czyli mam 9 pierwiastków z 7 odjąć 2 pierwiastki z 7. Za chwilę tutaj do tego wrócę. Inny sposób to jest tak, pierwiastek z 63 staram się rozłożyć na iloczyn takich dwóch liczb, żebym chociaż z jednej z nich mógł wyznaczyć pierwiastek. I 63 to jest 9 razy 7, czyli 3 pierwiastki z 7. Pierwiastek z 28, no to jeżeli rozłożę na 4 i 7, to pierwiastek z 4 mogę wyznaczyć, czyli mam 2 pierwiastki z 7. No to to jest inny sposób, szybszy niż rozkład na czynniki pierwsze. 7 pierwiastków z 7. No niestety nie jest to odpowiedź. Odpowiedź jest podana za pomocą potęg, czyli tu bym potrzebował teraz zamianę potęg na pierwiastki na potęgi. Czyli tak, ta pierwsza siódemka jest do potęgi pierwszej, a ta druga siódemka, czyli pierwiastek z 7, stopień pierwiastka, jeżeli nie mamy napisane, oznacza, że jest drugiego stopnia i ta siódemka jest do potęgi pierwszej, czyli patrząc na to, co mam tutaj zapisane, to to jest 7 do, stopień pierwiastka jest w mianowniku, a potęga tej liczby a to jest licznik, czyli to jest 7 do 1 drugiej, czyli razy 7 do 1 drugiej. O, kolejny wzór z tablic to jest mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli jeżeli mam mnożenie o tych samych podstawach, to wykładniki się dodaje, czyli to jest 7 do 1 i 1 druga, czyli 7 do 3 drugich. I to jest odpowiedź B.
Zadanie piąte. Najpierw zamienię tutaj 125 tysięcznych to jest 1 ósma, czyli mam 1 ósmą do 12 plus 1 ósmą do 12, 1 ósmą do 12 i 1 ósmą do 12. Nie mam wzoru na dodawanie potęg, tu mogę jedynie wykorzystać informację, czy takie działanie, że mam wyrazy podobne. To są cztery takie same wyrażenia, czyli mogę napisać, że mam cztery takie wyrażenia 1 ósma do 12. Spróbuję to pomnożyć. Żeby pomnożyć, zamieniam to na potęgi o tej samej podstawie, czyli 2 do drugiej, 2 do minus trzeciej i do 12, czyli 2 do drugiej razy 2 do minus 36, czyli mnożąc potęgi wykładniki dodaję 34. No i teraz tak, 2 do 34, no to na pewno nie jest D. 0,2 to jest 1 piąta, no 1 piąta to potęgę podstawy 5 tutaj też nie dostanę. No i teraz albo zamieniam to na 4, albo zamieniam to na 1 czwartą, czyli najpierw zamienię to na czwórkę, czyli 2 do drugiej i do minus 17, bo potęga potęgi to wykładniki się mnoży, czyli jeżeli to pomnożę, to mi wyjdzie 34. A to jest 4 do minus 17. Jak widać, A też nie pasuje, zostaje B. No i oczywiście to jest 1 czwarta do 17, czyli 0,25 do 17. Czyli faktycznie zostaje odpowiedź B.